Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj odmłodzimy moje niektóre syngonia. Tak jak w ostatnim filmie mówiłem, czasami z syngoniami postępuję tak, że bardzo je odmładzam, ścinając prawie kompletnie całość po prostu rośliny. I w dzisiejszym filmie właśnie chciałbym to zrobić, dlatego przygotowałem tutaj trzy syngonie, a tutaj jedno. Widzicie, że one nie wyglądają tak, jak powinny one wyglądać, niektóre mają też przysuszone liście, ale do tego przejdziemy trochę później. A więc ogólnie jak to jest, że rośliny tak się ścina? Nie ścina się to też wszystkich odmian roślin, wszystkich gatunków roślin, ale z syngoniami czasami tak postępuję, że chcę po prostu je bardzo odmłodzić, chcę, żeby jakoś nabrały nowego wigoru, żeby miały nowy start i wtedy je ścinam na około dwa do trzech centymetrów, co za chwilę Wam pokażę. Oczywiście wiąże się to ze stresem dla rośliny, z tym, że zostanie zaburzony na po prostu zaburzony wzrost tej rośliny, bo będziemy mieli duży system korzeniowy i ta roślina gdzieś składniki odżywcze, które one pozyskuje właśnie przez ten system korzeniowy, będzie musiała ulokować. Więc w miejscach, gdzie je obcięliśmy, w tych pozostałościach pojawi się dużo stożków wzrostu, które będą stosunkowo szybko rosły. No tak jak wspomina-, nie, wspominałem, stres dla rośliny jest. Czy roślina odbije? Nie ma nigdy gwarancji na to, że roślina dana odbije. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło nigdy z syngoniami, z syngoniami zaznaczam, żeby, y, po prostu ono całkowicie obumarło. Dlatego naprawdę fajnie to wygląda, jak, y, ta roślina zostanie ścięta i później nowe stożki wykształca, bo wtedy taki fajny, gęsty krzaczek się utworzy. No, ale zagrożeniem jest to, że roślina przeżywa stres, czy się, y, czy się zregeneruje, no to to zależy po prostu od poziomu ścięcia. Im mniej zetniemy, no to wiadomo, że to będzie mniejszy stres dla rośliny. I czy coś więcej jeszcze jest złego w przypadku tego? Wydaje mi się, że nie, oprócz tego, że no, zależy, co zrobimy z rzeczami, które zostały ścięte. No ale zawsze jakieś ryzyko za sobą to niesie. Ta metoda też ma swoich przeciwników dużo, naprawdę. Są osoby, które lubią tak ścinać rośliny, jeżeli coś się z nimi dzieje. Wiem, że tak skrzydłokwiaty też można ścinać, filodendrony prawie do zera też. Czy z czymś innym się spotkałem jeszcze? Albo coś wiem, że tak można było robić. Wiem, że w przypadku wszystkich roślin, które mają bulwy, też ścięcie <laughs> wszystkiego nie powinno im niesamowicie zaszkodzić, tak jak w przypadku alokazji, jakbyśmy ją kompletnie ciachnęli, bo ona zacznie później normalnie rosnąć.
Ale czy to jest dobry pomysł? W zależności od tego, co byśmy, co czynimy ścinając tę roślinę, to tak. Bo na przykład jeżeli ona została zaatakowana przez przędziorka lub przez wciornastka lub przez jakiegoś innego szkodnika, który żeruje na liściach, dobrym pomysłem byłoby po prostu ścięcie tego, ale to tylko w przypadku doświadczonych już roślinomaniaków. Dosłownie ścięcie, jak mielibyśmy doniczkę, to ścięcie kilkanaście centymetrów nad ziemią takiej alokazji i wtedy wykonanie oprysku, a resztę spalenia. No, no bo nie mówię wyrzucenie, lepiej spalić, jeżeli tam byłby szkodnik. I wtedy później byśmy wykonali oprysk, nie mielibyśmy żadnych tam miejsc, zakamarków, gdzie te szkodniki mogłyby po prostu być i wtedy byśmy ich nie wybili. I wydaje mi się, że w takim momencie takie ścięcie kompletnej rośliny też miałoby sens w przypadku alokazji. No ale jeżeli roślina nam normalnie rośnie, tylko wypuszcza jakieś zniekształcone liście w wyniku tego, że ją przelewamy, przesuszamy, no to raczej należałoby naprawić to, jak my tą roślinę po prostu, jak my tą rośliną się zajmujemy, a nie ścinać tą roślinę, bo to raczej nic nie da. Także tą metodę, którą ja będę dzisiaj przedstawiał, no to też zalecam dla osób, które naprawdę dużo <laughs> zajmują się roślinami, a nie dla osób, które z tym początkują, a jeżeli początkują, no to nie testować tego na drogich roślinach naprawdę. Także mam tutaj fajne odkażone nożyczki, ostatnio sobie kupiłem takie. Ciach, ciach, ciach. Przyszły. Także będziemy teraz się brać za kolejne rośliny. Ok. Także takie ścięcie roślin może zapewnić im nowy start. Tutaj mam mocno przesuszone Syngonium Mango Alusion bodajże. Wezmę teraz telefon, żeby Wam pokazać, jak to tutaj by wyglądało. Więc, tak jak tutaj widzicie, jakby Wam to pokazać, nie przejmujmy się tym, ile tego jest. Tutaj mamy jakieś nowe stożki wzrostu w tym miejscu, w tym miejscu oraz w tym miejscu. I teraz będziemy ciachać mniej więcej w tych miejscach, żeby to wszystko, co wychodzi poza roślinę, zostało usunięte. No, tutaj też sobie ciachniemy, to sobie ciachniemy. Teraz jakbym przeszedł do innych roślin tutaj, to zobaczcie, tutaj tak mocno wychodzą yy, te pędy, także ja bym je ciachał mniej więcej, jak zaczną one wychodzić. No bo to są jakieś nowe stożki wzrostu tutaj, tutaj zapewne za chwilę też się nowe stożki jakieś wykształcą. No i tak będziemy postępować też w przypadku innych roślin. A więc biorę sobie teraz tą roślinę i powoli będę ciachał to, co należy po prostu tutaj wyciachać. Pod spodem już sobie ustawiłem pojemnik, żeby to wszystko zrzucać. I będę robił ciach, ciach. Także tak jak wspominałem, według mnie to jest jedna z najprostszych, najlepszych metod, jeżeli chcielibyśmy roślinę odmłodzić. O, no. A czy z tym coś by się dało zrobić? Powiedzmy, że z tym by się dało zrobić, z tym może nie.
Czy jest to jakaś metoda niesamowicie skomplikowana? No też nie. Ale czy jest to metoda, którą bym polecał wszystkim? Na pewno nie. Też nie, trzy razy nie. Yy, dlatego, że taką rośliną właśnie, jeżeli tutaj wszystko zetniemy, no to ona będzie jakiś tam stres teraz przeżywać i może nam kompletnie zdedzić. Dlaczego tak powiedziałem, że zdedzić, a nie, że po prostu umrzeć, to też nie wiem. No, ale właśnie głównie chodzi o to, że taka roślina będzie teraz <laughs> mocniej narażona na stres. Więc sobie teraz tutaj jeszcze dosadzę tą małą sadzonkę. Syngonia się tak po prostu ukorzeniają, że nie będę ich jakoś specjalnie ukorzeniał. Czy mam tutaj gdzieś jakąś ziemię przy sobie? Okej. Wziąłem sobie trochę ziemi, tutaj dosypę. O! Bo trochę tej ziemi tutaj jest mało i później też jeszcze będę musiał bardziej dosypać ziemi. No i takie po prostu syngonium teraz odstawię tam, gdzie sobie rosło i zobaczymy, co z niego będzie dalej, a później powinno po prostu coraz lepiej rosnąć. To co? Bierzemy kolejne syngonium. Widzicie, jak ono rośnie. Ostatnio właśnie na filmie wam pokazywałem, na filmie związanym właśnie z syngoniami, no i powiedziałem, że je to będę po prostu musiał ściąć. Także dzisiaj to robimy. Ciach, ciach, ciach. I powoli jak tutaj sobie będę ścinał, no to co mogę wam powiedzieć? Dzisiaj ten film nagrywam, mam nadzieję, że on się jutro ukaże. Jutro za to będę musiał nagrać film dotyczący... Jutro będę musiał nagrać film dotyczący właśnie nowej dostawy. No bo w najbliższej dostawie pojawią się głównie rzeczy, które były na przedsprzedaży dostępne, tak? Dlatego, że tamte rośliny no to są już zaklimatyzowane, także już mogą się one ukazywać. Ok. Czy coś z tego bym wziął? Tego bym nie chciał. Tego też nie, tego też nie. Ok. Czy to bym chciał? Ok, to nawet fajnie wygląda. Także jeszcze coś tutaj sobie dosadzę. Ok, na sam środeczek proszę. To sobie wyrzucę. Czy coś tutaj jeszcze należałoby obciąć? Nie, tego bym nie obcinał. Tego też bym nie obcinał. No i wiem, że teraz to wygląda bardzo tak nijako. Ale właśnie o to chodzi w tym, że to jest naprawdę bardzo prosta metoda, która da nam później fajne efekty, ale dopiero za, to będzie za miesiąc, za kilka tygodni, jak ta roślina zacznie rosnąć. No bo teraz wygląda to tak. No i z tych tutaj pozostałości, co zostało, zaczną wypuszcz-, ta roślina zacznie wypuszczać nowe stożki wzrostu. I te nowe stożki wzrostu następnie, jak ta roślina wypuści, no to coraz więcej będzie miała ona liści. I właśnie o to w tej metodzie chodzi. Ok, to też podziękujemy temu.
I co? Wezmę sobie teraz Syngonium Silver Pearl. Widzicie, jak ono się rozrosło tutaj. Ono też zaczęło coś wypuszczać, także ja zacznę je już obcinać w ogóle. Ciach, ciach, ciach. Czy coś jeszcze? Nie. To były trzy główne, które chciałem obciąć, ale może jeszcze to bym wziął out. No to też obetniemy. Ciach. Bo tak mocno już wystaje i to też. Ciach. Okej. Ja teraz będę troszeczkę czyścił sobie to z liści, których bym nie chciał tutaj mieć. Okej, to sobie za chwilę dosadzę. I tu to bym wyczyścił aż do tego miejsca. Mhm. No, także teraz przygotowuję sobie powoli sadzonki, które dosadzę jeszcze do tej rośliny. To auć, to też mi się wydaje, że mogłoby być. To Syngonium Silver Pearl, tak szczerze, to ja nie wiem od jakiego czasu mam, ale naprawdę można uznać, że ono jest u mnie już z kilka lat. Także to idzie out. I teraz powoli będę czyścił roślinę tutaj z liści, których nie chciałbym mieć w tej roślinie. Coś tutaj też się przypadkowo obcięło. Także ten film jest trochę drastyczny, jak tak ścinam rośliny, ale zobaczycie, że one później będą lepiej wyglądać niż teraz. Okej. Bo te wszystkie tutaj takie boczne odrosty, które były, no to sobie zostawiam w przypadku tego syngonium. O, teraz mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Proszę. Tak to sobie w tym momencie wygląda. O. I teraz po prostu wezmę sobie, dosadzę te takie szczepki, które w międzyczasie ciachnąłem od tej rośliny. Dosłownie ja je tylko tutaj wcisnę i one same się powinny zakorzenić, a przynajmniej w większości tak syngonium nie robią. A jeżeli nie zrobią, no to nie będzie jakiegoś niesamowicie wielkiej, nie, nie będzie niesamowicie wielkiej straty. O. Także to syngonium też sobie już tutaj odstawię. To jest jedno syngonium, to jest drugie syngonium. I bierzemy już ostatnie, czwarte syngonium, no bo trzecie było tu. To jest zwykłe syngonium Pixie. I to, co Wam mówiłem, tutaj kiedyś ono było obcinane i ono od boków zaczęło wypuszczać już nowe przyrosty. Mam nadzieję, że to możecie zauważyć, że tutaj było cięcie i są nowe przyrosty. Okay. Także ja się zasłaniam tym syngonium teraz i lecę z obcinaniem. Także ciach. Jedno, ciach drugie. Chcę je tutaj dość mocno obciąć, dlatego że nie podoba mi się, jak tak mocno zaczęło w górę iść.
To pójdzie do dosadzenia z boku. To zostało teraz tutaj obcięcie tego, tutaj obcięcie tego, jeszcze to, ciach. No. I już syngonium ładniej wygląda po prostu. Nie zawsze więcej liści znaczy lepiej, także ja też z takiego założenia wychodzę. Przy... Teraz sobie jeszcze tutaj troszeczkę poobcinam tych liści. Ok. I co my tutaj mamy w przypadku tego syngonium? Ok, to bym zostawił, to bym zostawił, to też zostawię, to nawet sobie wygląda. Teraz dosadzimy z boku nowe syngonia. Jedno, drugie. Oraz z tej strony bym to wcisnął. I teraz jakoś tak to sobie będzie wyglądało. Także wydaje mi się, że jest lepiej, nie wypadają po prostu te syngonia poza doniczkę. I to jest właśnie główny powód, dlaczego ja tak czasami postępuję z syngoniami. Naprawdę. Jeszcze tutaj nie ma akurat liścia. Nie wiem, gdzie ten liść się podział na tej łodyżce, także tą łodyżkę też sobie zdejmę. Okej. Jeszcze tylko tutaj zamiot. I jak widzieliście, no to naprawdę taki zabieg w moim wykonaniu jest na serio, ale to na serio szybki. Czy te rośliny teraz idealnie wyglądają? Na pewno nie. Czy te rośliny przeżywają teraz stres? Tak. Ale później zobaczycie, jeżeli te rośliny później będę Wam pokazywał, jak one się już trochę zaklimatyzują, jak zaczną więcej rosnąć, to będą one dużo lepiej wyglądać niż teraz wyglądały. I głównie dlatego taki zabieg czasami im wykonuję. W przypadku tego Syngonium Pixie myślę, że to był już powiedzmy drugi raz, kiedy je tak robiłem. Ani Syngonium Silver Pearl, ani Syngonium, yy, jak to się nazywało? Christmas, tak. Ani Silver Pearl, albo ani Syngonium Christmas nigdy tak nie było obcinane, tak samo jak to malutkie Syngonium Mango Illusion. Zobaczymy, jak się podniesie, ale powinno się lepiej podnieść niż teraz wygląda. Także na razie sobie ono tutaj zostanie. Okej. Także na pewno jutro powinien się pojawić film i tak jak to teraz oglądacie, to jutro powinien się pojawić film, który ja jutro akurat będę nagrywał, dotyczący najnowszej dostawy roślin, jaka pojawi się w moim sklepie w sobotę oraz na Allegro w niedzielę, dlatego że tak jak ostatnio to wyszło, myślę, że tak i tym razem zrobię, bo było to dużo lepsze niż wcześniej, jak jednego dnia i na Allegro, i na moim sklepie pojawiały się rośliny. Także pojawią się głównie rośliny, które były w imporcie specjalnym, nie wszystkie, ale bardzo dużo tamtych i też jakieś inne powinny się w międzyczasie pojawić. I co Wam mogę jeszcze więcej powiedzieć? No, To, co wczoraj nadawałem przesyłek, to było naprawdę niesamowicie dużo. No. Wczoraj nadawałem, dzisiaj nadawałem, mi się już dni mieszają na serio. Tak jak nadawałem te przesyłki, jak możecie zauważyć, to jest tylko i wyłącznie InPost, co szedł. Tak. Te przesyłki, co tutaj właśnie widzicie, pokażę wam zdjęcie, to właśnie nadawałem przesyłki w sortowni InPosta. sześćdziesiąt sześć wyszło? Tak, sześćdziesiąt sześć przesyłek wyszło. Bo jeżeli chodzi o InPosta, nie wspominając o Poczteksie, U P S-ie i D H L-u, no, którzy przyjechali akurat po przesyłki, ale InPosta było tyle, że zawoziłem na sortownię. Tak, dużo tego. W przyszłym tygodniu pewnie też tyle przesyłek bardzo dużo będzie wychodzić. W przypadku przedsprzedaży to też dużo przesyłek wychodziło. No. Ale tak jak wam mogę wspomnieć od razu, jeżeli chodzi o InPosta i na przykład, że dostajecie maila o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej, dwudziestej drugiej, że przesyłka została nadana, no to właśnie dlatego, że jak się zawozi na sortownię, to one dopiero jak zostaną przesortowane, skanowane, no to wtedy dopiero jest wysyłany mail, że przesyłka została nadana. No. A że ja te przesyłki zawiozłem kilka godzin wcześniej, czy kilkadziesiąt minut wcześniej, no bo to wszystko zależy, kiedy oni sobie te przesyłki wezmą i zeskanują, no to, to, to jest już druga sprawa. Także ostatnio zawaliłem całą kratę. <laughs> No. Także już w przyszłym tygodniu też będę wysyłał kolejne rośliny, czy nowe rośliny jakieś bardzo kolekcjonerskie idą. Tak, też takie są zamawiane i też będą. Czy jeszcze więcej roślin jakiś u mnie się pojawi? No myślę, że we wrześniu może też się coś pojawić, jakieś rośliny powoli, ale nie jestem tego w stanie wam zagwarantować. Jakieś rośliny teraz na pewno będą się pojawiać i to, co aktualnie będzie dostępne, to po prostu będzie dostępne. No. Dlatego, że niesamowicie dużo importów teraz nie mam zaplanowanych na teraz, ale za to teraz już planuję importy, które będą do, do mnie przylatywały w styczniu. No, teraz planuję importy, które będą do mnie w styczniu przylatywały na samym początku, także już planuję po prostu to, co ma się znaleźć, yy, u mnie w przyszłym roku. No a będzie na serio ciekawie. No i też są rośliny, które teraz przylatują, ale to są, będą rośliny, które będą bardzo drogie. Czy będą droższe, po prostu nie ty, to nie będą rośliny po kilkadziesiąt złotych, tylko tutaj będą już rośliny droższe, które po prostu będzie się opłacało wysyłać w zimę, dla których naprawdę fajne ceny Wam wynegocjowałem, także mam nadzieję, że też będziecie zadowoleni. I taka informacja, jeżeli chodzi o undulatę, tak, hoja undulata, która się pojawiła i się wyprzedała ostatnio wszystkie cztery sztuki, też się pojawi i powinna do mnie przylecieć jeszcze w tym miesiącu, więc październik powinna być dostępna? No, coś w ten deseń. Mam nadzieję, że w październiku ona będzie już dostępna.
Czy coś jeszcze Wam powinienem powiedzieć, tak szczerze? Szykuję też rzeczy niezwiązane z roślinami, że w sensie nie rośliny, ale związane z roślinami, o to mi chodziło. <laughs> Szykuję też dla Was takie rzeczy. Zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze, bo przesyłka powinna zostać wysłana w tym tygodniu i przyjść do mnie za miesiąc. No bo to statkiem płynie. Także statek to tam podróż trzydzieści kilka dni. Ale tutaj chodzi o to, żeby jak najbardziej zredukować koszty, żeby też dla Was te ceny później końcowe nie były niesamowicie wysokie, no bo transport lotniczy jest jednym z najdroższych transportów. Trochę tańszy jest transport drogowy, ale najtańszy jest transport morski, bo transport morski jest dwa do trzech razy tańszy niż transport lotniczy. No to co Wam tutaj dużo mówić? Jeżeli da się radę zaoszczędzić na transporcie, żeby ceny później tego nie były niesamowicie wysokie, no to dlaczego by tak nie zrobić, a przesyłka będzie po prostu dwadzieścia czy tam trzydzieści dni dłużej szła. W odróżnieniu od transportu lotniczego, no bo transport lotniczy jest najszybszy, ale cena transportu lotniczego waha się mniej więcej od... To zależy po prostu co robimy, między sześć a piętnaście dolarów za kilogram transportu. Tu te piętnaście dolarów, dwanaście dolarów to są zazwyczaj transporty w kontrolowanej temperaturze za rośliny. No i też trzeba pamiętać, że jest minimalna opłata za przesyłkę, czyli to nie tak, że kilogramową przesyłkę wyśle się za dwanaście dolarów. <laughs> No nie, no nie. Nie pamiętam ile minimalnie, za ile minimalnie się płaci, ale wydaje mi się, że to jest coś koło sześćdziesięciu do stu kilogramów, w zależno-, albo sześćdziesiąt, albo sto kilogramów, w zależności to jest od linii lotniczej, także nie wgłębiajmy się w te tematy, to jest skomplikowane, ja i tak minimalne zawsze przekraczam, dlatego że te transporty, które ja zamawiam, są duże <laughs> ostatnio. No naprawdę, ten impuls specjalny, te <laughs> jedenaście przesyłek, co przyszło, to to było dużo. Ledwo się do auta zmieściły, tak jak widzieliście pewnie na poście, ale to, co było, to minęło, teraz już lecimy z kolejnymi importami i mam nadzieję po prostu, że to, co będę przygotowywał teraz dla Was, bo ja teraz będę przygotowywał to, co ma się pojawić już w przyszłym roku. No, tak długo czasami zajmuje przygotowanie i do omówienie warunków dostawy, ale to jest ze względu na to, że wtedy w styczniu najbardziej będzie się opłacało to zamówić też. Także w styczniu jakieś importy będą już teraz planowane, już niektóre planuję. I teraz chyba ostatnie dwa lub trzy importy roślinne będą przylatywały. Nie pamiętam, czy dwa, czy trzy. No bo jeden jest zamówiony, jeden jest w trakcie, a nie wiem, czy trzeci na pewno się uda. No i teraz też będę zamawiał rzeczy nieroślinne. W sensie nie, nie rośliny, ale rzeczy związane z roślinami.
Chyba już wszystko naprawdę Wam powiedziałem i się rozgadałem mocno. A wracając ogólnie do tych syngoniów. Także z takimi syngoniami, przepraszam Cię, z takimi syngoniami, no to ja nie będę się zajmował niesamowicie <laughs> jakoś specjalnie. Po prostu trzeba pamiętać, żeby one miały stałą wilgotność, żeby nie były przesuszane oraz żeby nie były przelewane, czyli standard przy syngoniach. Nie będę ich wstawiał do podwyższonej wilgotności, aklimatyzował nie wiadomo jak. Po prostu one lecą dokładnie w to miejsce, w które one rosły i mają teraz pięknie rosnąć i puszczać więcej stożków wzrostu, dlatego że system korzeniowy jest taki, roślina jest taka malutka i więc teraz po prostu wszystko to, co system korzeniowy będzie pobierał, będzie musiało iść w nowe stożki wzrostu. Czy to jest yy, po prostu metoda, którą dużo ludzi robi i lubi? Nie, na serio nie. Ja tak czasami robię i dlatego, że mi się sprawdza, dlatego to w przypadku syngonium stosuję. Nie polecam dla osób niedoświadczonych, jeszcze raz no zaznaczam. I tak szczerze, to by było na tyle. Ja z tymi syngoniami teraz będę leciał i je po prostu zostawię w tych miejscach, skąd je wziąłem. I tyle. Możecie się podzielić w komentarzach, czy też czasami ścinacie tak rośliny, żeby ładniej zaczęły rosnąć. No bo moje mniemanie o tym jest takie, ja tak robię, że rośliny są po prostu dla nas, one mają ładnie wyglądać, one mają ładnie rosnąć, bo to są po prostu rośliny, które mają mi też później sprawiać radość z ich uprawy. Jeżeli z czymś kompletnie sobie nie radzę, coś źle wygląda, no to ja będę dążył do tego, żeby ona jakoś ładnie wyglądała, żeby po prostu to, że te rośliny uprawiam, sprawiało mi radość. No. A to, że teraz one będą mocniej, fajniej rosły, no to to właśnie będzie mi sprawiało radość w przypadku tych roślin. I o to właśnie w tym wszystkim chodzi. Naprawdę. To nie chodzi o to, żeby mieć niesamowicie wielką roślinę. Naprawdę. Bo dałoby się z tego wyhodować niesamowicie wielkie rośliny, ale one byłyby brzydkie. A ja chcę, żeby one też ładnie wyglądały. I cieszyły po prostu moje oko. Także jeżeli chodzi o metody uprawy przycinania, możecie też się podzielić w tym komentarzu, czy coś takiego kiedyś też wykonywaliście. A ja się z wami żegnam, bo to jest już koniec tego filmu. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów oraz jutrzejszego filmu, zachęcam was mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!